Rumuński martwy ciąg ze sztangą. Setup wygląda identycznie jak do klasycznego martwego ciągu, także tego nie będę tłumaczył. Wytłumaczę Wam różnice, jakie są między tymi dwoma martwymi ciągami. Więc tak. Główną różnicą jest to, że tutaj będziemy chcieli maksymalnie angażować mięśnie grupy tylnej uda, czyli dwugłowe, półścięgnisty, półbłoniasty. Żeby to zrobić, będziemy maksymalnie cofać biodra do tyłu, za siebie, tyle ile możemy, tak żeby zmieścić sztangę przed kolanami. Pochylamy tułów do momentu, aż czujemy maksymalne rozciągnięcie grupy kulszowo-goleniowej, czyli ciągnięcie pod kolanem. Wracamy do góry. Powrót staramy się wykonać mięśniami naszych ud, czyli wypychamy biodra do przodu i jednocześnie podnosimy tułów do góry. Zgięcie w kolanie około 30 stopni. Utrzymujemy to samo zgięcie, cofamy maksymalnie biodra, pochylamy tułów. W momencie, kiedy jest maksymalne rozciągnięcie, wracamy do góry.